Witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się nas nie obraziliście po tej przerwie i się za nami stęskniliście. Dzisiaj pokażemy wam nowy przepis. W dzisiejszym odcinku przygotuję dla was quesadille. Jest to bardzo łatwy sposób na śniadanie, kolację, czasami też na obiad. Więc zapraszam do gotowania. Potrzebnymi składnikami będą tak: ser, kukurydza, pieczarki, kurczak już wcześniej przygotowany, doprawiony wedle uznania i dwie tortille. Oraz coś, dzięki czemu będziemy mogli przewrócić je. Musimy też rozgrzać patelnię. Gdy patelnia nam się już rozgrzała, możemy nałożyć na nią kurczaka.
It's just fired.
Kurczak powinien się smażyć około dziesięć minut.
It's just fired.
Gdy jedna strona kurczaka się już usmaży, przewracamy go na drugą stronę. I smażymy jeszcze przez jakiś czas. Nasz kurczak jest usmażony, należy go pokroić na kawałki. Po zrobieniu kurczaka zaczyna się nasz główny etap robienia quesadilli.
Lights. I got off the wall.
Na początku dajemy ser.
Close my eyes, disconnected and tired. I see you. I see you. Yeah. And I know you keep asking.
Po nałożeniu sera dodajemy kurczaczka.
I know you are done with me. It's just fired.
Możemy go dać mało, możemy też mniej. Ja dodam tak dość dużo. Układamy pieczarki
I was wrong.
oraz posypujemy kukurydzą.
Day and night. I don't wanna hit the bottom. Don't go out of your state of mind. I've been counting one to ten. I'll be back when you be down. With my music again and again. I see you. Yeah, I see you go down. Yeah, I see you go down.
Po posypaniu kukurydzą dajemy drugą warstwę sera.
Yeah, I see you go down. And I know you Asking me, flames and fire. I know you are done with me. It's just
Po nałożeniu drugiej warstwy sera nakładamy drugą tortillę i czekamy, aż się usmaży. Podczas smażenia należy też obracać quesadillę. Gdy już mamy gotową quesadillę, możemy ją pokroić. Możemy do tego użyć zwykłego noża. Tak ułożona i przygotowana quesadilla nadaje się już do zjedzenia. Gwarantuję Wam, że wygląda dobrze, ale smakuje jeszcze lepiej. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie dzisiejszego odcinka. Wszystkie potrzebne składniki do przygotowania quesadilli znajdziecie w opisie. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
flames and fire.